Witam Was, moi drodzy mordeczki. Zostawiacie lajkeczki, subukcje i łapecki. Dzisiaj gramy w Murder Party i nie zgadniecie, zrobiłem sobie skina Fireoda. Ale próbowałem Fireoda dodać do znajomych, ale mi się nie udało. I też Smajslowa, gdybyście znali, który nagrywa też Robloxa i Minecrafta, ale ja i to nie nagrywa Minecrafta. Dobra. A co oglądamy ludzi na razie? Widzowie, kto wygra? O. A ja myślałem, że tamten drugi nubek. Dobra, ja głosuję na tą mapę. Albo nie na tą. Trochę jestem chory, ale nie przejmujcie się. I na razie mam tylko jeden nóż, tylko to, to, to. Co jest? Ja tą chcę mapę. <clears throat> Dobra, dobra. O, normalnym jestem, a szkoda. Uj, opa. O nie. Szybko trzeba tu się chować i zabijać ludzi, gdy jest się impostorem. O nie, trzeba uważać na ludzi, bo mogą być impostorami. Uf, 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 uf. Au, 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 jestem Firewood! Mam pandę junior, ale na torebkę już mnie nie było stać. Ale na ciało to było darmowe chociaż. A nie to. O matko, ja myślałam, że się zaciąłem. No, no, to, dobra. <coughs> Dobra, dobra, tyk, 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 tyk. O nie, pieniążek. Dobra, mam go. O, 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 szybko, szybko zaciąłem się. O nie. Czy to są jakieś żarty? Spadłem znowu. O, pieniążek. Dobra. Tylko błagam, nie spadnij, Maksiu. Proszę cię. <coughs> A, opa. Opa. Widzowie, no bo za 8 dni mam urodziny, więc na urodziny moglibyście mi dać gdzieś tak koło 5 subów, albo 10, albo 15, albo 20. Bym był z was taki dumny.
O, ja chciałbym mieć taki komputer, ale on jest za 700 bobuksów. Na, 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 na. Sprawdzę, czy to się nagrywa. No nie no, czy to są jakieś żarty? Znowu normalnym jestem. O nie, o nie, o nie, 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 o nie, o nie, widzowie, co tu się dzieje? Co się ze mną dzieje? Za chwilę ja zginę. A, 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 a. Szybko, trzeba uciekać przed impostorem. O matko! Uf, ja się boję. Szybko, szybko uciekać, uciekać. Dobra. Cyk, bierzemy pieniążki. O nie, on może być impostorem. Uciekam. Ile tu pieniędzy? Co ludzie tak nie zbierają tych pieniędzy? O matko. Ja się boję tego typa, bo on ciągle za mną łazi. Mówiłem, że on jest impostorem. O nie, o nie. Szybko, szybko. O nie, zginąłem. Teraz potańczę sobie, widzowie. Patrzcie, jak ja będę tańczyć. Cia, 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 cia. Cia, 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 cia. Cia, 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 cia. Dobra. <coughs> Co jest? Takie nubskie ubranie ma, a takie za robuxy skrzydła. Jakbyście chcieli mnie dodać do znajomych, to się nazywa Maxio Figu X. Za chwilę wam pokażę, gdy będzie na koniec odcinka, to wam pokażę. Błagam, impostor, impostor. Tak, impostorem jestem. O, ale wielka owca tam jest. Dobra. Impostor I his. O nie, ja tylko jestem impostorem. Nikt inny. Ej, to mój kolega? A nie. Mój kolega ma podobnego skina. <clears throat> Znaczy ma w ubraniach, ale ma innego skina, ale ma podobne ubranie. O nie, zabił mnie. <clears throat> O nie, głupi szeryf.
To on był szeryfem, niezłego ma skina nawet. Tylko trochę za dużo elementów. La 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 la. Tyk, tyk. Widzicie, ile ludzi do mnie podchodzi? Oni myślą, że ja jestem prawdziwym Fireoudem. Ty, no oni naprawdę myślą, że ja jestem Fireoudem chyba. Dobra, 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 tajny agent. Planer party. Skaczę! O nie. O, wejdę tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kupię to. Hopa. Hopa, hopa, hopa. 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 O tak! Udało mi się. Opa. Oh yeah, oh yeah. No nie, no on znowu był szeryfem. Ty głupi. Widzowie, wiecie, o jakim ja nożu marzę? Patrzcie, o tym ołówku. No bo to jest z nowej kolekcji. Widzicie, jaki ostry. No bo mam już ten pistolet, tą lupę i mam też ten komputer, nawet wam mogę pokazać. Lupa, o i takie coś jeszcze. Czapeczkę, komputer i pistolet. <coughs> Znowu plan party. O nie, on jest impostorem. Nie, nie jest. Nie, ja się ludzi boję. O matko boska. O nie, widziałam chyba impostora. Zabili mnie. O nie, o nie, o nie. <coughs> No to widzowie, pogramy w inną grę. O, mój kolega gra w tą grę, to może z nim pogram. Raczej znowu wchodzimy do tej samej gry, widzowie. Ej, widzowie, a może zabijemy mojego kolegę? O nie, nie jesteśmy impostorami. O, przewrócił się.
O nie, o nie, o nie! O nie! O nie. O nie. Co jest? Co się dzieje z moim kolegą? Kolego! Coś na dół. Co on jakieś haki ma? Zaciął mu się Roblox. O, no, spadł. Halo? Jesteście widzowie, to dobrze. Bo dzisiaj nagrywamy rapa, tralala, Wolf, Wolf. A no, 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 no. Dzisiaj nagrywam rapa, bom, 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 bom. Żartuję, nie nagrywamy rapa. Po prostu tak sobie zrapowałam. Rap, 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 rap. O, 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 dobra, jestem. Na lampę i czekamy. O, nie widzi mnie ta dziewczyna. Muhahaha. Ile pieniędzy muszę jej zabrać? O, mój kolega cały czas w kółko chodzi. Tylko kim ono może być? Chyba szeryf. Niech impostor go zabije. Bo gdyby był szeryfem, to niech impostor go już dawno temu zabił. To wtedy bym był impostorem. Ten koleś pierwszy wziął nóż ode mnie. Co za gościu. O, mój kolega zginął, biedny. Robię na niego kubkę. La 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 la. Ręce do góry, widzowie. Zostawiajcie lajki, subukcje. <coughs> Zostawiajcie łapki w górę jak tamten niebieski i subskrypcję z szarego jak ten na... Nie, z czerwonego jak tamten na szary. Dobra? Dobra. Jeszcze dzwoneczek. Gdzie tu jest żółte, żółte, żółte? O! Klikajcie dzwoneczek. Żółty, taki żółty, bardzo żółty. Żółty, idealny, złoty. Żółty na złoty, ty, najbardziej na świecie.
Wow. <coughs> Ciu, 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 ciu. Halo, nie chcecie ode mnie autografu, ludzie? Jestem Fireout. Nie chcecie ode mnie autografu? Wow, spadnę! Uf. Papa! Ui. <coughs> O, Parter Planet. Ja się trochę chodzić koło ludzi boję. O, tutaj jest dziewczyna. O, matko boska. Szybko uciekać, uciekać. Szybko, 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 szybko. Muszę uciekać. No, głupie to jest. Szybko! Szybko, szybko. Zabiję swojego kolegę. Ludzie, zabiję swojego kolegę. Jupi! Skaczę na nią, potem na kolegę. No nie mogę na kolegę. <coughs> Co się dzieje z kolegą? Widzowie, jakby co, to ja już nigdy nie pokażę swojej twarzy, twarzy, twarzy. Naprawdę, nie pokażę. Może w masce Squid Game pokażę. Jesteście tu ze mną? No, jesteście, całe szczęście. Widzowie, może gdy z wami otworzę tą skrzynkę, to może trafi mi się ołówek. Taki piękny. No wtedy mój kolega będzie mi zazdrościł i ciągle będzie mi mówił: Max, proszę, daj mi ten ołówek, proszę, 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 bardzo proszę, oddam ci wszystko. On mi tak naprawdę nie odda wszystkiego. Bo ja znam go, on mnie okłamie. Nawet Panda Junior go zna. Tylko nie ma pieska poza drogi był i też nie ma torebki Fireout. Jak ja spadłem? Impostor, impostor? No ja cię nie mogę.
Chowam się. Hej gościu, jak tam życie? O nie, nie, nie! <coughs> To kosztuje 150, a my mamy dopiero 110. O matko boska. Dobra, parkury sobie poprzechodzimy. O matko. To jakiś żart.